Cześć, nazywam się Oleg Levchenkov i jestem masażystą. Dzisiaj Wam opowiem o masażu, jednym z najstarszych zabiegów terapeutycznych, który był stosowany już w starożytności i stanowił naturalną metodę leczniczą. Zapraszam! Masaż rzeczywiście potrafi dokonywać cudów nie tylko w budowie harmonijnie złożonego ciała, ale w leczeniu poważnych chorób. Oczywiście nie warto traktować masaż jako panaceum na wszystkie choroby i dolegliwości, jak uważają niektórzy, ale przy poprawnym podejściu ten rodzaj manualnego leczenia może nieść wiele korzyści. Może wspomagać pozbywanie się zbędnych kilogramów i centymetrów talii oraz przynieść ogromną korzyść i przyjemność dla organizmu. Wielu lekarzy zaleca pacjentom masaż jako zabieg, który skutecznie pomaga przywrócić krążenie krwi i limfy, pozbyć się obrzęków, usprawnić i przyspieszyć procesy metaboliczne, usunąć toksyny z organizmu oraz zbalansować napięcie mięśni. Masaż bardzo często znajduje się wśród zabiegów rehabilitacyjnych po różnych urazach, złamania, stłuczenia i skręcenia. Wykonywany jest po zabiegach chirurgicznych, u pacjentów z chorobami neurologicznymi, porażenia, niedowłady, również tych leżących bez możliwości samodzielnego poruszania się. Jednocześnie masaż nie może być stosowany u wszystkich bez wcześniejszej konsultacji z lekarzem. Różne masaże mają różne przeciwwskazania, tymczasowe, bezwzględne i na poszczególne partie ciała.
Masaż nie jest zalecany przy zaostrzeniach nadciśnienia tętniczego i innych przewlekłych chorobach układu krążenia, nerek, schorzeniach ginekologicznych i endokrynologicznych, przy astmie oskrzelowej, w okresie kwitnienia roślin alergizujących, maj, czerwiec. Reakcja organizmu na silny efekt podczas masażu może być nieprzewidywalna u osób ze stanem zapalnym nerek lub innych narządów. Masaże mogą wywołać zaostrzenie lub dalsze pogorszenie stanu pacjenta.
Każdy rodzaj masażu, nawet relaksacyjny, jest wykluczony dla osób z rakiem lub chorobami skóry. Procedury masażu są przepisywane z ostrożnością kobietom w ciąży. Jakie korzyści niesie masaż? Masaż klasyczny pomaga redukować stres i zmniejszyć ryzyko chorób związanych z ciągłym napięciem nerwowym.
Łagodzi nieprzyjemne odczucia w bolesnych punktach, rozluźnia napięte mięśnie, zmniejsza niepokój, zwiększa dopływ energii do organizmu, wpływa na poprawę funkcjonowania układu odpornościowego, przywraca poczucie spokoju i dobrego samopoczucia.
Masaż klasyczny może być masażem relaksacyjnym, ale stanowi również podstawę do masażu sportowego.
Podczas zabiegu można wykonywać ogólny masaż całego ciała. Również mogą być masowane oddzielne jego partie: kark, obręcz barkowa i kończyny górne, masaż klatki piersiowej, masaż obręczy biodrowej i kończyny dolnej, masaż głowy i szyi.
W klasycznym masażu stosujemy główne techniki: głaskanie, rozcieranie i ugniatanie. Tak samo możemy używać techniki oklepywania w zależności od stanu i samopoczucia pacjenta. Masaż zaczynamy od głaskania i głaskaniem go kończymy, a także głaskaniem przeplatamy poszczególne techniki. Rozcieranie wykonujemy silniej i energiczniej, stosując ruchy okrężne na masowanej części ciała. Ugniatanie stanowi zasadniczą część masażu. Służy przede wszystkim do masowania samych mięśni. Oklepywanie jest silnym bodźcem mechanicznym, który w krótkim czasie wywołuje maksymalne przekrwienie masowanej części i pobudza mięśnie do skurczu.
Pierwsze masaże wykonujemy delikatnie, aby przygotować mięśnie do późniejszych masaży zasadniczych. Czas trwania masażu wynosi od czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu minut. Podstawową serią masażu jest dziesięć zabiegów, najlepiej wykonywanych co drugi dzień. W przypadkach przewlekłych schorzeń można przedłużyć serię masażu. Później należy zrobić przerwę dziesięcio-czternastodniową, po której należy powtórzyć masaż jeden dwa razy w tygodniu. Kto może korzystać z masażu klasycznego? Masaż jest szczególnie polecany dla osób prowadzących siedzący tryb życia. Zabieg masażu klasycznego eliminuje negatywne skutki starzenia się organizmu pojawiające się w średnim i starszym wieku. Osobom prowadzącym zdrowy tryb życia wspomaga aktywność sportową, na przykład fitness, szczególnie na początkowym etapie, kiedy rano całe ciało boli, regeneruje zmęczone i napięte mięśnie, pomaga poprawić elastyczność i przyspiesza regenerację po wysiłku. W zależności od przeznaczenia może działać odprężająco lub tonizująco, rewitalizująco i wzmacniająco. Wszystko zależy od tego, jaki rodzaj masażu klasycznego jest stosowany. Pamiętajcie, jeżeli czujecie, że jesteście spięci, odczuwacie ból, warto wybrać się na masaż. To wszystko na dziś. W kolejnym odcinku opowiem Wam o masażu sportowym, nie tylko dla zawodowców. Cześć!